Nie wiem, kochani, czy zwróciliście uwagę, w którym momencie liturgii sakramentu małżeństwa jest hymn do Ducha Świętego. Ma to miejsce po tym, jak jako małżonkowie wyrazimy wolę zawarcia sakramentu, a przed tym, nim wypowiemy ślubowanie. To jest niesamowicie ważne światło. Ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Nie jesteśmy w stanie tego ślubu wypełnić własnymi siłami, ponieważ jesteśmy grzesznikami. Potrzebujemy łaski, potrzebujemy ducha. Jesteśmy winnymi latoroślami, które bez krzewu stracą życie, które płynie w nich. Nic nie możecie beze mnie uczynić, mówi Pan. Potrzebujemy ducha. Potrzebujemy przyzywać Ducha Świętego do naszego małżeństwa. Potrzebujemy modlić się za siebie nawzajem. Przyjdź, Duchu Święty, do mojej żony, przyjdź, Duchu Święty, do mojego męża. Z Duchem Świętym, z łaską możemy wypełnić to ślubowanie. Możemy wypełnić każdy z tych ślubów, który wypowiedzieliśmy.
Nie da się. Nie da się na tych emocjach, które są związane ze ślubem, przejechać dwudziestu, czterdziestu czy sześćdziesięciu lat w małżeństwie. Ten kurz życia, o którym kiedyś też wspominałem, obowiązków codzienności, on przykryje te wszystkie nasze ideały, te, te, te wszystkie fajne emocje, które były i szarość życia. I bez otwarcia się na łaskę Pana Boga, bo On chce nas świętych, On nas stworzył do zbawienia. Można się pogubić bez otwarcia na dary Ducha Świętego. I tu mam taki obraz z mojej pracy zawodowej w jednej z firm, w której wcześniej pracowałem. Wiele wyjazdów służbowych, często zakrapianych. Ja tutaj nie chcę burzyć wizerunku firm, że, że wyjazdy, szkolenia, że to jest zawsze coś złe. Nie. Tylko że ja takie miałem doświadczenie.
Że naprawdę trzeba łaski Bożej, siły, trwania przy Panu Bogu, żeby nie ulec pokusie. Żeby nie ulec pokusie. I to jest walka. Z jednej strony, z jednej strony świadomość niebezpieczeństw, z drugiej otwarcie na łaskę Pana Boga, ale chyba spinającym te dwie rzeczy jest to, że musimy dbać zawsze o relacje między, między nami, między małżonkami. I to ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską objawia się w tym, że nie zasypiamy, jak się pokłócimy, nie? Bo skarpetki dostałem jedną pomarańczową, drugą różową. Ja nie rozróżniam kolorów, a wszyscy w robocie mówią, tej, ty się ubrać nie umiesz? No co im powiem, że mnie żona ubiera? No ale tak na marginesie, amen.
Duch Święty jest tym, który tę naszą miłość ciągle ożywia. Sprawia, że nam się mimo wieku chce. Chce.
C.
Chce być blisko, chce być razem, chce sobie przebaczać, chce do siebie wracać. To właśnie On jest sprawcą chcenia i działania w nas, ale jeszcze z jednym Duch Święty tak przyszedł do nas w pewnym momencie naszego życia z takim całkowitym zaufaniem, ale też uwielbieniem. Uwielbiać Pana Boga za wszystko, nawet za te nasze trudy, nawet za te nasze boleści, nawet za te nasze sytuacje, które wydawałyby się nie, bez wyjścia. Uwielbianie. To jest też owoc Ducha Świętego w naszym życiu małżeńskim.
Myślę o weselu w Kanie Galilejskiej, że to jest, to był wtedy, ale myślę, że w takim sensie duchowym to jest taki sprawdzian dla nas dojrzałości chrześcijańskiej. W sensie, że czy my właśnie żyjemy tym naszym bierzmowaniem, właśnie małżeństwo jest takim sprawdzianem, że my tak naprawdę będąc właśnie w, w małżeństwie, w tym powołaniu konkretnym, w, mając ten sakrament, który, który jest sakramentem.
Często nie mamy wina. Nie mamy wina, pojawia się kryzys.
No właśnie. I, i, to było, i, i to było to, co wtedy było w Kanie Galilejskiej i to jest to, co może też być w naszym życiu na co dzień.
Myślę, że możemy sobie, możemy się tak trochę testować, zadawać sobie takie pytanie, na, na jakim etapie dojrzałości małżeńskiej jesteśmy, czyli na jakim poziomie jest ta nasza dojrzałość małżeńska. Zadać sobie pytanie, czy albo właśnie zweryfikować, jakie pytania sobie zadajemy w naszej relacji. Czy to jest właśnie takie oskarżenie, tak? Taka, taka postawa reaktywna, znowu coś zrobiłeś, dlaczego to zrobiłeś? Czy może proaktywna, jak mogę ci pomóc? Albo co zrobić, żeby być z tobą, jak mogę być przy tobie, nie?
Mhm. No, w Kanie się ujawniło to i bardzo często się to ujawnia w naszym życiu, że yy, Ogarniamy, że sami z siebie nie jesteśmy w stanie zaspokoić wszystkich naszych pragnień. To znaczy, że to wino tych naszych właśnie dążeń, tego nawet takiego naszego wydoskonalania się, tego, że my dbamy o relacje, że my właśnie robimy wszystko, co w naszej mocy, to jest mało. Tak? Że ta scena z Kany Galilejskiej pokazuje, że, że to wesele może być, może być naszym udziałem i to wesele, do którego my się właśnie przygotowujemy, ono może być już udziałem tutaj naszym na ziemi, tylko wtedy, jeśli właśnie zaprosimy na to wesele Jezusa. I to jest właśnie to, jest właśnie to, że Pan Jezus właśnie modląc się, aby byli jedno, tak, modli się dalej, że aby byli w pełni doprowadzeni do jedności, byli doprowadzeni do dojrzałości. Że jakby to jest działanie Boga. To, że my dojrzewamy, to jest przede wszystkim Jego łaska, to jest przede wszystkim to, że On chce nas właśnie prowadzić. Oczywiście nic o nas bez nas, to znaczy sto procent łaski Bożej, sto procent naszego działania. Trzeba targać tą, tą wodę, trzeba, yy, trzeba próbować, tak? Ale ostatecznie trzeba yy, czekać na Bożą interwencję i, i też być też otwartym na to, że yy, i, i cierpliwym, że On właśnie yy, robi to w tym czasie, w którym to powinno się stać. Bo czasem możemy stwierdzić, no nie, no już, nas, już nic nam się nie uda w naszym małżeństwie. Po prostu już, już nie ma, nie ma szans. Nie wyszło nam małżeństwo. Kiedyś jeden z duszpasterzy opowiadał, że przyszło do niego jakieś młode małżeństwo i powiedziało, no ojcze, nie wyszło nam małżeństwo. A on mówi, spoko, jeszcze macie pięćdziesiąt lat, żeby wam wyszło.
Żeby wam się udało, żeby wam wyszło. Mhm. Za szybko się poddajemy, a to wynika z tego, że nie pokładamy ufności w Panu, tak? I tych naszych sił, no bo właśnie, nic z nas, no sami jesteśmy, jacy jesteśmy, jesteśmy tylko ludźmi, słabi. Jestem słabą żoną. I wtedy, kiedy, no właśnie, wszystko mam w tym, który mnie umacnia po prostu, no jakby doświadczam tego, że, że, że wtedy, kiedy się napełniam, kiedy czerpię od Pana, to, to jestem zdolna do tego, żeby po prostu te kryzysy, które przychodzą w małżeństwie, pokonywać. No.
To jest, myślę, że dobry punkt wyjścia, że jestem po prostu słaby, no ale właśnie moc w słabości się doskonali, bo Bóg widzi inaczej niż widzi człowiek i widzi nas już właśnie w tym wydoskonaleniu. My czasem przegrywamy nasze małżeństwa, bo my myślimy, że małżeństwo to jest punkt wyjścia, że jest ślub i teraz będzie trochę jak to bierzmowanie, tak? Ja teraz myślałem, że otrzymam dar i teraz ojeny, będę dojrzałym chrześcijaninem, a moje życie zaczęło w ogóle iść w przeciwną stronę, w przeciwnym kierunku. Tymczasem właśnie Bóg mówi i potwierdza to, że to jest początek. Jakby wy wchodzicie na tą drogę powołania i teraz ja was będę prowadził. Ja was będę, tylko dajcie się prowadzić. I myślę, że to jest, że to jest właśnie to.
Nic bez ciebie, nic bez nas.
Amen.
Hymn o miłości znamy wszyscy, moglibyśmy go cytować. Cierpliwa jest miłość, łaskawa jest, nie zazdrości, nie szuka poklasku. Ale jest też tam zdanie, że nie pamięta złego. Nie pamięta złego. Ksiądz świętej pamięci, ksiądz Piotr Pawlukiewicz, przekochany człowiek, mówił, że jeśli nie umiesz przebaczać, nie pakuj się w małżeństwo. Małżeństwo to jest wspólnota ludzi, którzy żyjąc pod jednym dachem nieustannie sobie przebaczają. I do końca życia będziemy mieli ten proces prawdopodobnie wdrożony i aktywny.
Tak, w trybie on.
W, try- w trybie on. No pytanie właśnie, nie? Czy każdy z nas ma w trybie on ten proces przebaczenia? Co to jest przebaczenie? Dlaczego mamy przebaczać? Dlaczego przebaczenie jest takie ważne w małżeństwie?
Jest taka pokusa, żeby patrzeć na to tylko, na to, co jest tylko teraz. Przebaczam ci, okej, dobra, już teraz i możemy sobie wypić kawkę, możemy sobie pooglądać wieczorem film, już jest spoko, nie? Już, już minęło. Ale o tym, czy to przebaczenie faktycznie, jakby sam, sam dla siebie mogę zrobić, sprawdzam, czy to przebaczenie faktycznie się we mnie dokonało przy kolejnej kłótni na przykład, albo w ogóle przy jakiejkolwiek sytuacji, w której wyciągam to, co rzekomo już przebaczyłam współmałżonkowi. I tutaj jest naprawdę częsta pokusa i, i ja, ja znam to z, no, z doświadczenia bliskich mi bardzo osób, gdzie, gdzie każda kłótnia polegała na tym, właśnie na takim przeglądzie życiorysu, nie? A ty to tamto, a ty coś tam, a kiedyś tam. I to jest właśnie to, czy, czy ja wracam do tego, co, co twierdzę, że wybaczyłam mojemu współmałżonkowi, nie?
To, że trzeba przebaczać, zakłada, że konflikt jest jakiś, że jest coś do przebaczenia. I przez całe małżeńskie życie zbieramy swoją paczkę zarzutów wobec współmałżonka.
Tak.
Jeśli tego nie przebaczamy,
Jakichś zranień, nie? Takich doświadczeń ciężkich.
tak, jeśli na bieżąco tego nie rozwikłamy i nie przebaczymy, no to właśnie rozpakowuje, przy każdej kłótni rozpakowujemy cały worek i wyrzucamy wszystko, co, co, co możemy przeciwko współmałżonkowi. Przebacz...
Jeśli, jeśli tego nie wykreślamy z playlisty, nie? <laughs> No.
Tak, tak, tak.
Tak, ale to właśnie to, to, to mówisz o tych konfliktach też, bo y, y, tutaj jak rozmawialiśmy wcześniej na ten temat, to mówiliśmy o tym, że miłość nie szuka swego i nie pamięta złego. I tak y, wtedy y, powiedzieliśmy, że to jest jakby y, instrukcja na to, jak ma przebiegać kłótnia i jak ma być po kłótni, nie? Nie szuka swego też w kłótni, nie?
Tak, tak.
Że jakby nie za wszelką cenę moje musi być, wypłynąć i w ogóle po prostu tak muszę udowodnić swoją rację, bo zupełnie czasem no nie jest to potrzebne, nie? Nie jest to potrzebne. Zazwyczaj to nie jest potrzebne, żeby udowodnić moją rację też. To, to jakby to nie, nie jest sensem naszego życia małżeńskiego, nie? Żeby, żeby moje było mojsze zawsze.
Ale na, Sensem naszego życia małżeńskiego jest coś takiego, co się nazywa współobecność.
E, tak, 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 bo jeśli się nie kłócimy i jest stan pokoju, no to fajnie, ale jakby można to też, tak jak tutaj zapisałam, nie, nie powiem jak zapisałam, nieważne. Można to upiększyć, <laughs> ufajnić, <laughs> można zrobić z tego coś, coś lepszego i ciekawszego właśnie przez wprowadzenie współobecności, uświadomienie sobie współ, współobecności i praktykowanie tego, tego w małżeństwie, nie? A co to jest?
Chodzi o to, że gdziekolwiek jestem, to jest ze mną moja żona, mimo że jej fizycznie przy mnie nie ma. To znaczy, z moimi kumplami, kiedy siedzę i rozmawiam, to nie gadam o mojej żonie źle, nie narzekam na nią, bo tak jakby ona była cały czas obok mnie. Nie zachowuję się inaczej. Z, z własnego doświadczenia wiem, że najczęstszą formą takiej krytyki współmałżonka jest spotkanie ze znajomymi, gdzie sobie możemy powiedzieć, a ta moja żona, a ten mój mąż, no nie no, dramat, dramat w ogóle, co za gość, co za baba. I chodzi o to, żeby tego nie robić, bo moja żona jest cały czas ze mną, mój mąż jest cały czas ze mną, po prostu nie ranię swojego współmałżonka w ten sposób. Nie chciałbym, żeby tak ktoś o mnie mówił, nie? Podczas mojej nieobecności, a szczególnie ktoś mi najbliższy, żeby coś takiego robił.
Zwłaszcza, że to wbija klin między nas i, i zmienia też mnie, nie? Jeśli ja tak mówię. No bo gdzieś tam czuję, że nie jestem w porządku wobec mojego męża, nie? Że powiedziałam coś, co nie chciałabym, żeby on usłyszał, że mówię, nie? To sprawiłoby mu przykrość. Właśnie to jest to pytanie, czy zachowałbym się tak samo, gdyby mój mąż czy moja żona była obok, nie? I to nie chodzi o to, że no tak, no bo pantoflarz, no o tak, bo ona tam się boi tego męża, tam on by jej dał popalić, nie? Zupełnie nie o to chodzi. Chodzi, rozmawiamy o sytuacjach zdrowych, <laughs> kiedy małżonkowie po prostu się przyjaźnią, nie? I to jest po prostu taki naturalny element przyjaźni między małżonkami, nie? Zabieram ciebie ze sobą po prostu, nie? Jesteś ze mną w moich myślach, jesteś po prostu, no jest, jestem, jesteś częścią mnie.
Co innego to są dwie różne rzeczy i to, i to gdzieś chciałem tym się podzielić. Modlić się i modlić się za żonę, za kogoś. Bardzo ważne, żebyśmy się modlili z sercem, natomiast tutaj jest to bardzo istotne, że sakrament małżeństwa wprowadza nas, nas też w to, żeby modlić się za współmałżonka, za właśnie za żonę, za męża. I podzielę się z wami takim właśnie doświadczeniem. Jakiś czas temu mówię sobie, trzeba, trzeba popracować nad naszym małżeństwem, bo dużo takich gdzieś tam trudnych chwil, relacji.
e, jakichś konfliktów i mówię sobie, musimy nad tym popracować, to od czego rozpocznę? Zacznę się modlić za żonę. No więc zacząłem codziennie odmawiać koronkę do Miłosierdzia Bożego za żonę. No i tak się modlę tą koronką, taki dumny jestem z siebie, no że no, zacząłem taki ważny proces, na pewno przy, przyniesie owoce. I tak się modlę tą koronką do Miłosierdzia Bożego, modlę się, modlę. Po, polecam Panu Bogu wszystkie też słabości mojej żony, nie? Tak, i się modlę i zaczęło mnie oświecać, że czegoś brakuje tej mojej modlitwie. I zaczęło do mnie dochodzić to, że brakuje mojej modlitwie to, żebym ja też siebie Panu Bogu w tej modlitwie oddał i żebym uznał przed Panem Bogiem, tak to wypowiedział, że ja potrzebuję miłosierdzia, bo ja jestem słabym mężem, bo ja nie potrafię kochać mojej żony. I dał mi takie światło i zacząłem to mówić, wypowiadać. Panie Boże, uznaję, że nie potrafię kochać mojej żony, że jestem słaby w byciu mężem i zacząłem mu też oddawać moją nędzę jako męża. I poczułem, że to jest to, o co Bogu chodziło, nie? To znaczy modlę się za żonę, super, nie? Świetnie. Ale staję w prawdzie też. Ja potrzebuję łaski, ja potrzebuję wsparcia, miłosierdzia, bo ja jeszcze, jeszcze mi daleko do tego, żebym ją tak naprawdę, wiecie, na maksa dojrzale, głęboko kochał. Kochał w takim sensie, że ona może być dla mnie na przykład niemiła, ale ja jej okażę miłość, a nie, wiecie, atak za atak. Do tego jeszcze mi dużo brakuje. I też polecam, szczególnie mężczyznom, bo chyba mają z tym większy problem, uznać to przed Bogiem, że ja jeszcze nie potrafię kochać i że potrzebuję, żeby Bóg pomógł mi w tym. To jest coś, co może tak naprawdę uzdrowić całkowicie relacje w małżeństwie.
Mamy przebaczać sobie nawzajem jako współmałżonkowie. I teraz jest łatwo przebaczyć takie, takie codzienne problemy, codzienne sytuacje, może nawet w kłótniach takich, może poważniejszych, nie? Gdzieś tam mam świadomość, ja jako żona, że, że to przebaczenie jest ważne, mój mąż też wie i, i staramy się sobie nawzajem wybaczać i przełamywać nasze, nasze urazy. Ale są małżeństwa, które mają duży kaliber problemów, które mają duży, duży kaliber zranień, a może właśnie jakieś konkretne zranienie. No i teraz tutaj mowa o przebaczeniu, nie? I to jest takie, wydaje mi się, zupełnie, zupełnie y, trudne i, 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 i nie jest łatwo o tym powiedzieć, tak, tak po prostu przebacz, bo, bo musisz przebaczyć, to przebacz, bo, bo, bo czasem y, czuję, że ja nie jestem w stanie tego zrobić.
Mhm.
I, i jak y, ruszyć z tego miejsca, w którym, w którym utknęłam w takiej sytuacji? I co to w ogóle jest przebaczenie w takim razie z punktu widzenia Kościoła?
Najlepiej ruszyć, rozumiejąc właśnie, jaki jest sens przebaczenia, jaki jest jego cel i czym ono tak naprawdę jest. Bo w sytuacji różnych zranień, kiedy pojawia się ból, kiedy pojawia się żal, który od, od wewnątrz zżera jak nowotwór, który zatruwa człowieka, yy, potrzeba sobie uświadomić, że przebaczenie jest lekarstwem danym od Chrystusa.
Mhm.
Brak przebaczenia komuś, kiedyś spotkałem się z takim obrazowym porównaniem, że to jest tak, jakby pić truciznę i myśleć, że komuś innemu zaszkodzi. <laughs> Nie? To mnie zatruwa, to zatruwa moje serce. Nie? I czym jest przebaczenie? Niektórzy ludzie mówią, ja nie mogę przebaczyć, nie, nie czuję tego. I w tym momencie potrzeba oderwać się od skoncentrowania na moim bólu i przyjąć to lekarstwo od Chrystusa. Nie? I o tyle, o ile ktoś ma bliższą więź z Chrystusem, tym będzie łatwiej mu oderwać się od bólu, tym łatwiej będzie mu zaufać, tym bardziej będzie mu łatwo nabrać nieufności wobec tego, co czuję, co pochodzi z mojego zranienia, ból, który jest z mojego zranienia, który jest autentyczny, jest prawdziwy, ale jest zamykający, nie? Jest raniący, jest przynoszący śmierć w różnych przestrzeniach mojego życia, nie? I przebaczenie nie jest tym, tym, co czuję, ale jest tym, co chcę. To znaczy, przebaczyć to nie znaczy nie czuć żalu, nie? No bo nie mogę tak, o, nie będę czuł żalu. My nie mamy wpływu na to, co czujemy. Nie mogę sobie o, na pstryknięcie palca powiedzieć, teraz będę radosny, a teraz smutny.
Czyli to nie znaczy, że jestem zły, jeśli ten żal czuję.
Hmm? Nie. Przebaczenie to jest decyzja, czyli to, co chcę. Czyli jeżeli chcę dobra dla drugiego człowieka, pomimo tego, że czuję gniew, złość, jeżeli chcę dla niego dobra, to mogę przebaczyć. I to jest przebaczenie. Kiedy mówię, Jezu, Twoją mocą, nie moją, bo ja sam widzę, że, że ja nie potrafię, mhm.
Że nie mogę. Mhm.
to Twoją mocą, Twoją miłością, nie? Chcę mu przebaczyć i proszę Cię, błogosław mu. Jeżeli jestem w stanie modlić się dla drugiego człowieka o Boże błogosławieństwo, to znaczy, że to jest przebaczenie, niezależnie od tego, co czuję. Nie? Z tym, że może ktoś powiedzieć, no ale ja nie chcę dla niego dobra, ja chcę mu zaszkodzić, nie? Taka sytuacja też może być. I tak powie człowiek, który nie doświadczył tego, że mu wiele przebaczono, nie? To znaczy, że potrzebuje sam zobaczyć, najpierw sam odkryć i doświadczyć tego w swoim życiu, że to ja przybiłem Chrystusa do krzyża moimi grzechami, a On mi przebaczył.
I jeżeli wiem, będę miał doświadczenie, że On mi przebaczył, to ja będę mógł też innym przebaczyć. Jeżeli nie mam takiego doświadczenia, że Chrystus mi przebaczył wszystko, to bardzo trudno będzie przebaczyć innym. Dlatego tak bardzo ważne jest, żeby współmałżonkowie byli bardzo blisko Chrystusa. Im bardziej blisko Chrystusa będziemy, im bardziej będziemy żyli Jego miłością, Jego przebaczeniem, tym łatwiej będziemy sobie przebaczali, bo wiem, że nie stoję przed drugim jako święty, nie? Ale jako grzesznik, który potrzebuje przebaczenia. I skoro Chrystus mi nieustannie przebacza, to ja też chcę się tym dzielić, nie? To wiem, że, że, że to, jakiego przebaczenia ja doświadczyłem,
To jest kosmos.
to jest kosmos, nie? Że, że to, w jaki sposób mogę zranić innego, czy jaki ktoś mnie zranił, o wiele większego przebaczenia ja doświadczyłem, nie? I jeżeli ma się taką perspektywę, to wtedy wszystko wygląda inaczej.
Ja przebaczam mojemu współmałżonkowi, albo w ogóle po prostu przebaczam, powiedzmy, komuś yy, i mówię przebaczam ci, a słyszę z drugiej strony, ale ty nie masz mi czego przebaczać. Czy, czy musi mnie yy, martwić postawa osoby z drugiej strony, czy, czy to w ogóle nie ma znaczenia?
Przebaczenie to jest przede wszystkim decyzja w moim sercu, między mną a Chrystusem, nie? Kiedy idę do drugiego człowieka, to jest już jakby pojednanie między dwojgiem, nie? I czasami są takie sytuacje, że potrzeba przebaczyć, ale może nie dojść do pojednania, bo druga osoba jeszcze nie jest gotowa. Nie? To do tanga trzeba dwój, dwojga. Nie? Yy, więc czasami jest osoba, która może być przeze mnie też zraniona, która może nie być gotowa na przebaczenie, którą nie tylko, że on mnie zranił, ale ja też go zraniłem. Nie? Więc potrzebuję modlić się o łaskę przebaczenia dla niego, żebyśmy mogli się pojednać. No, bo dopiero wtedy jest jedność. Więc czym innym jest przebaczenie, a czym innym jest pojednanie. Przebaczenie jest krokiem do pojednania.